Dobra, witam serdecznie. Jest teraz czas persymony, tak zwana znana z kaki, pokażę, musi być dojrzała. Przypomina pomidor, Chiny, Japonia cała. Kapitalnie najnowsze badania chcę pokazać w Pakistanie, które wyszły akurat z tamtego miesiąca. Najnowsze badania potwierdzają właściwości. Ten kwas posiada niesamowite przeciwutleniacze. Ten kwas betulinowy, który powoduje to, że jest to niesamowicie substancja silnie antynowotworowa, przeciw nowotworom. PERSYMONA teraz do zdobycia na rynku jest w bardzo dobrej cenie, ma być dojrzała, ma być taka miękka, najlepiej z szypułką i jeszcze z liściem, wtedy to kapitalnie działa. Polecam ten PERSYMONA, to ogromna zawartość witaminy A, C, jedyna największa, która ma 30% witaminy A. Rewelacyjnie działa, posiada tłuszcz mniej małej ilości, posiada białko, węglowodany, błonnik, tiaminę, ryboflawinę, niacynę, witaminę B6, witaminę K, E, kwas foliowy, wapń, żelazo, magnez, fosfor, potas, cynk i sód. Rewelacyjne, to wszystko posiada taki mały owoc. Zmniejsza krzepliwość krwi, kapitalnie przy kto ma krzepliwość krwi. Przeciwdziała akurat doskonale przy białaczce. Likwiduje komórki białaczki. Ktoś to ma, wiele ludzi pyta, doskonały owoc. Obniża poziom cholesterolu, tego złego cholesterolu, LDL i trójglicerydów. Witamina E posiada witamina A, tak zwany B-karoten, kapitalnie wzmaga wzrok ciemności, likwiduje zaćmę. Przeciwutleniacze beta-karoten posiadają likopen, luteinę, kapitalnie, więcej jak nasza jagoda. Rewelacyjna roślina. Zeaksantynę, kryptoksantynę, kapitalne substancje, które są antynowotworowe, podobnie jak moringa, to co pokazałem, moringa również ten bor posiada tą zeatynę, doskonale działa to, tak samo doskonały hit, też siódmy cud świata. Teraz warto mieć taki owoc PERSYMONA, pokazuje, mamy ją w połączeniu, co pokazuję teraz. Jeśli ktoś jest totalnym wegetarianem, pokażę tutaj blender, mamy 30 tysięcy obrotów. Jeśli ktoś jest wegetarianem, mamy tu milówka, 12 stopni minus dzisiaj jest, piękny zachód słońca, mroźno. Rewelacja. Ktoś jest wegetarianem, może zastosować persymonę. Persymonę ciężko wycisnąć sok, pokażę właśnie tak się to robi. Blender, 30 tysięcy obrotów w takiej postaci. Blendowana, wyłączamy i nalewamy taki sobie już gotowy sok. Konsystencja, pokażę jak wygląda. Gęste, doskonałe, no, doskonałej formie. To trzeba otworzyć to. O, pokazuję. Taka persymona zmielona. I do tego dajemy cytrynę. Ktoś, kto jest akurat wegetarianem, totalnie może zrobić tylko w połączeniu to z jabłkiem, w połączeniu z imbirem. Kapitalnie rozrzedza krew. Przy grypie, przy tej temperaturach nie ma lepszego, nie ma na świecie większej bomby kalorycznej, jak połączycie to dodatkowo z imbirem. Gruszka akurat konferencja, bardzo dobry smak, rewelacyjny, polecam, doskonały smak, takiego smaku nie mieliście w ustach.
Do tego jabłko dajemy, cytrynę również dajemy, nie za dużą ilość cytryny, żeby uzyskać odpowiednie pH, żeby nie podrażniało żołądka przy metodzie raw. To jest tylko wegetarianem, kapitalnie ma to odpowiednie pH, zachowuje pH wtedy 7, nie podrażnia nawet przy uszkodzeniu błony śluzowej, przy nadżerkach, przy chorobie wrzodowej. Kapitalnie działa ta persymona. W takiej postaci to jemy albo łyżką, albo dodajemy do tego soku z jabłka czy z gruszki, poprawia ten smak. Co chcę dodać teraz? Jeśli ktoś nie jest już wegetarianem, chce dodać, o, pokazuję kozie mleko nasze, wszystko ma. Cjatynę, magnez, fosfor, potas, wszystkie te suplementy, które musisz kupić, jest 1200 zł. To jest w torebeczce, w tej torebeczce kozie mleko naturalne, znane od tysięcy lat, cały Kazachstan, cała Syberia na kozim mleku wychowana i nasze polskie narody. No, do tego dodajemy sobie kozie mleko, odrobinę i wychodzi taki krem, kapitalnie, o, mamy persymonę. Można wycisnąć sok z tego, chociaż sok z tego soku ciężko się wyciska. Pokazuję wyciśnięty sok, taką ma konsystencję. O, taka konsystencja soku. Żeby wycisnąć sok z tego, pokazuję, zdradzam tajemnicę, daje się, o, persymona zmielona. W ten sposób zmielona persymona. Do tego daje się odrobinę soku. Taki właśnie mam tutaj z cytryny. No i do tego zalewamy soku z cytryny jeszcze. I do tego daję cytryny i mieszam to jeszcze z kozim mlekiem. Rewelacyjne. Kto chce do tego, pokazuję jeszcze kaloryczną bombę. Kto chce wzmocnić się po chemioterapiach, po radioterapii. Rewelacyjnie. Dajemy nasze jajka, pokazuję z wybiegu, zielononóżka, aurakan, zielone jajko, kapitalny skład białka. Dajemy bez białka. Ta lizyna nie jest potrzebna. Pokazuję, ty pokaż na filmiku. Pokazuję, jajko jest każde zapłodnione, zresztą widać. Każde widać zapłodnione, zarodki zapłodnione. Tak wygląda nasze jajko z wybiegu. Nie może być lepszego jajka. Kurka prowadzona na wybiegu, a więc biologicznie czynne jajko, soja jest not GMO, z certyfikatem dawaliśmy od samego początku, tak jest kurka karmiona. I do tego dajemy żółtka i po wymieszaniu miksujemy sobie to jeszcze takie coś z żółtkami, czy w mikserze i takie coś podajemy teraz. Jeśli chcesz to zabezpieczyć, dajesz do tego miodu, o, nie wziąłem tu sobą miodu, miód do tego dajemy spadziowy ciemny czy gryczany i możesz to przechowywać milion, milion lat praktycznie, bo zależy jaką wartość miodu do tego dasz. Nie psuje się, miód się nie psuje, ma konserwację, ma ten kit pszczeli zabezpiecza jeszcze dodatkowo to przed psuciem się, także to nie można przechowywać w nieskończoność. Dodatkowo jak ktoś chce dłużej przechowywać, czy w butelce mieć w postaci takiego koniaku, może sobie dodać do tego odrobinę alkoholu, żeby połączyć miód z alkoholem i wtedy to się nie psuje i macie to całą zimę. Zaznaczam, te owoce są tylko krótko teraz w jesieni, a więc trudno, żeby to były przez długi okres. Taki owoc sobie kupujemy Ten zaznaczam, kwas betulinowy, który był, najnowsze badania pokazały w Pakistanie, jest silna substancja antynowotwora. Rewelacja i witamina A. To, co pokazałem, to, co pokazuję na filmikach, to jest ten ogień Zeusa. Faceci nie mogą spać, coś dla facetów. Kapitalnie działa przy plamce żółtej, kto ma zaćmę czy oczach. Ten również o tym mówię. Nie da spać się na brzuchu, bo materacu dziura, podnosi akurat temperament. Używany w całej Azji od wieków, znana persymona. Ogromna zawartość witamin. Także dodając do tego jeszcze raz robię, kto będzie chciał wegetarianie, to łączą to persymona, imbir, cytryna, jabłko i gruszka. Kto chce dodatkowo jeszcze nie jest wegetarianem czy totalnym wega, dodaje do tego sobie kozie mleko, tak pokazałem. Lub dodaje do tego jeszcze żółtka i miesza to wszystko razem. Tak jak ja tu mam wymieszane z żółtkami i takie coś możecie sobie jeść. No, pokazuję to teraz w jesienne dni, uodporni cały organizm na grypę. Kto jeszcze chce, nie wziąłem sobie, to tego może dodać drożdży. Ja dodaję drożdże, zawierają cynk przy prostacie, biotynę, selen. Do tego daję świeże drożdże. Ludzie po prostu zalewają, jest to akurat jednokomórkowe grzyby. Proponują zalewać gorącym mlekiem czy wodą. Ja daję świeże, wtedy odgrzywiam sobie jelita właśnie korzeniem łopianu czy moją kapustą wieczorem. Taka dodatkowa informacja. Grupa drożdże posiadają witaminę tak zwaną, ja dodaję do tego drożdże również piekarnicze, posiadają tak zwaną witaminę H, to znaczy witamina B7, kapitalnie zmaga przy odporności organizmu, podnosi całą odporność organizmu. Również witamina B2, przeciwciała, także rewelacyjnie przy prostacie do tego drożdży. Kto chce jeszcze dodatkowo taką wzmocnić, to można drożdżami piekarniczymi. Ja tutaj dałem sobie na samym końcu jeszcze drożdży, dam do tego. Także zapraszamy. Jedyna okazja teraz kupić to, jest teraz w bardzo dobrej cenie na rynku. Taką persymonę sobie zrobić. Jest to podobne do pomidora. Wyłuskujemy oczywiście szypułkę i mielimy to w takim blenderze. 30 tysięcy obrotów jest u nas do nabycia. Kto zamówi teraz taki blender, dostajesz dodatkowo produktów jeszcze u nas za 200 zł produktów. Wybierze sobie ocet nas czereśniowy, czy wybierze sobie ocet jabłkowy naturalny zrobiony. Także pokazuję to, żeby przybliżyć ludziom coś takiego. Jajka pokazałem nasze z wybiegu, do tego łączymy z tymi jajkami. Ogromna poziom kalorii. No nie może być większej bomby energetycznej. Nie potrzebujecie tabletek, za które płacicie 200 zł. Nie potrzeba żadnych substancji. To jest to, co na jesień wzmocni cały organizm. I jest to, ma odpowiednie enzymy, które wprowadzają to do komórki i to uzupełnia cały organizm. Niesamowite antyutleniacze przy teraz życiu w takim stresie, wyłapuje te wszystkie wolne rodniki. No polecam, zaznaczam, persymona, owoc kaki, ogień Zeusa, to co pokazałem dla wielu facetów. Przy migotaniu serca, przy przedsionkach kapitalnie wzmacnia cały układ serca. Witamina A i również witamina E, witamina młodości, także polecamy to do zaoferowania. Na rynku są, my dla naszych znajomych teraz bliskich, kto będzie chciał, mamy parę buteleczek, dosłownie 10-20, bo jest to ciężkie w wykonaniu, jest to ogromnie pracochłonne.
A że tylko moim znajomym jadę teraz do Łodzi, to dostaną w prezencie coś takiego zrobione w postaci takiej konsystencji. Zabezpieczone jest, zaznaczam, miodem i ewentualnie alkoholem. I nie psuje się to, nie trzeba tego pasteryzować, nie ma żadnych konserwantów i przez cały miesiąc kurację bierzesz. Wiadomo, tutaj zaznaczam, że nie jak zjesz jedną persymonę, że już będzie działać witamina. Musisz tego kupić co najmniej 10 kg owoców, tak jak ja kupiłem. I z 10 kg owoców blendowane, miksowane, wtedy możesz powiedzieć, że to jest oddziaływanie na organizm. Miesięczna kuracja uzupełni ci niesamowitą wartość witaminy A w organizmie. W połączeniu dodatkowo daje smakowe wartości konferencja gruszka. Rewelacyjny smak, no może nie możecie sobie Państwo wyobrazić. Niesamowity smak. Cytryny daje każdy sobie według woli, żeby to nie było za mocno kwaśne. I imbir jeszcze dodatkowo rozrzedza krew. PERSYMONA zaznaczam, PERSYMONA jest słodka, jest mdła, jest to 40% fruktozy, a więc sama może nie wydać się dobra. Ożywia ją w synergii akurat imbir. Imbir podaje do tego takiego kopa, daje tego smaku. Kapitalnie imbir, smak takiej gorzkości kapitalnie daje. I jeszcze gruszka i jabłko dodatkowo wzmacnia smak tego. Rewelacyjny na cały okres zimy, dla dziecka, dla noworodka, każdy może to jeść, także tu nie ma przeciwwskazań. Jeśli zrobicie sobie coś takiego, nie potrzeba żadnych tabletek. Wiadomo, że nie ma codziennie się nie ma czasu bawić takim mikserem. Robicie to, wlewacie do butelek, w połączeniu sobie z kozim mlekiem sobie zrobić to. Nie ma lepszego po chemioterapiach, po wycieńczeniu, kto chce przytyć, czy wzmocnić cały organizm. Rewelacyjne rzeczy, zupełnie naturalne, zaznaczam. O, można wyciskać, ja wyciskałem w takim sokowniku wyciskamy, jak pokazałem, gruszkę, konferencję i do tego dajemy się cały sam czysty, świeży sok z gruszki i z jabłka. Naturalne soki, żeby to miało doskonałą konsystencję płynną, bo PERSYMONA taka z miksera jest w postaci takiego kremu. Rozcieńczymy, kto będzie chciał ze znajomych spróbować, zapraszamy, parę dosłownie buteleczek mamy tylko dla naszych znajomych. Pozdrawiam wszystkich z mroźnej minus 12 mrozu Milówka i zapraszamy do nas po jakieś produkty przed świętami. Dziękujemy.